Cześć, chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak wygląda wieczorem nasz ośrodek. To do stajni już nie będę wchodził, bo tutaj mamy parę osiołków i kucyków na leczeniu, ale tam nic się tam nie dzieje strasznego. O, takie ładne sople mamy. No. Dzisiaj jest taka troszeczkę odwilż, ale już zamarza na noc. Sople ładne. O, tutaj nasza stajenka. Wejście. Tu honorowy padoczek. Na razie tu nie ma żadnego zwierzaczka. Na honorowym padoczku stoi poidło, które ufundowaliście. Tutaj w tym kontenerze stoi traktorek. O, tu jesteśmy u dziadków. O tej porze to zwierzaczki już tak zbierają się do snu. Niektóre stoją. Niektóre sobie tam leżą. O, tam sobie leżą. Nikifor leży w derce. O, klaczka, oj, obudziłem ją. No, kuski sobie tutaj leżą. Księżniczka je siano. Tutaj trochę sypiemy tego siana, <clears throat> tak jak wam mówiłem przy tych poidłach, żeby tak ocieplały te poidła, bo znowu mają przyjść jakieś mrozy. Niestety. Tutaj mamy otwarty jeden boks, także jakby jakieś zwierzątko chciało się schronić, to sobie może wejść. Ale widać, że chyba wolą sobie tam leżeć. O. Mhm. Śpiochy. Już na noc się szykują. O, proszę bardzo. Nikifor to w ogóle już całkiem śpi. Dobranoc. Te dwie klaczki kare też po ochwacie. Tutaj dziadzio pilnuje paśnika. Mhm. Tam mam taką stajenkę wygrodzoną i zagródkę i tam jest kropeczka. Teraz mieszka kropeczka, kropeczka, a i Lusia, ale one mają tam daszek, one już poszły spać na pewno. Może będzie widać tam kawałek jakiejś główki zaraz. Coś tam. Dziewczyny poszły już spać.
Tutaj idziemy dalej. Tu w lesie nikogo nie ma. Tutaj jest wiata domowego przedszkola. Też tam jest nasypane sianka trochę, żeby nie zamarzały poidła. Tak, o, jakiś śnieg zaczyna padać. Ale widzę, że towarzystwo zgromadziło się jak zawsze tam przy jedzeniu. Bardzo malowniczo tu jest wieczorem. Z tymi latarniami, tak jak teraz. <clears throat> Jest bardzo fajnie, lubię wtedy tu chodzić. Zwierzęta wtedy są już takie śpiące troszkę. Przysypiają sobie. Niektóre stoją, niektóre sobie leżą. Jak tu widać wokół tych paśniczków domowe przedszkole. Znaczy kucykowe przedszkole. Sobie tam siedzi. O. Me. Me. O, nawet owieczki poszły spać, zobaczcie. Me. Maciek siedzi w swojej szopce. Tu ciocia Ola jakiegoś kucyka mu postawiła jeszcze. Nie pamiętam, jak on się nazywa teraz. Oj. Śpicie sobie w sianku? Śpicie sobie w sianku? O, tam jeszcze widzę. Dwa małe kucyki ciocia Ola tu prowadziła. Ale słabo widać teraz. O. Maciek sobie stoi tam w derce. O, ktoś tu do nas idzie. Ktoś tu do nas idzie. Oj, kuski się wystraszyły troszkę. Cześć. Cześć. Tutaj mamy właśnie <laughs> takie słabsze troszeczkę jednostki. B, mamy strasznie, nie licząc ten owieczek, które nie są słabszymi jednostkami, ale tutaj mamy takie słabsze, bo i dokarmiamy. Co tam się dzieje? Me. Me, me. Dobra, idziemy dalej. Tutaj przedszkole, zobaczymy. Ośliczki sobie tu stoją. Tak. Wasze dzieciaczki gdzieś tam się kręcą. No. Cześć, kolego. Uważaj, bo tu prąd cię może złapać, nie dotykaj do tego. O, tam reszta towarzystwa. O, tam taka górka jest z sianem. I widać, że sobie tam śpią. O, wstały właśnie. A tutaj jakoś sobie ulubiły spać. Chociaż tam mają taką wiatę, w której mogłyby się położyć. One sobie tutaj śpią. No nic. Każdy może spać gdzie chce. Mamy tutaj tyle miejsca.
Można się kłaść, gdzie się chce. A kto tam kaszle? Kto tam kaszle? Cioci Oli będę musiał powiedzieć, że jakiś mały źrebaczek trochę tu kaszle. Tak. Cioci Oli powiemy, gdzie scholuje. O. To idziemy dalej. Tutaj na tym padoczku mamy... Chyba tu jakieś chyba stoją <laughs> taki duży padok, ale jakoś tutaj się tak po tych różnych zmianach się tak porobiło, że tu stoją chyba tylko dwa albo trzy kucyki. Tak? Dwa albo trzy kucyki tu stoją, ale za to bardzo ładne, srokate. Ale za to bardzo ładne, srokate kucyki tu stoją. Cześć. Cześć. No, powąchałeś mnie? Tutaj też, gdzie te całe towarzystwo? Na tym padoku stoi ze 20 kucyków. Tam jest wiata. A one stoją. A one sobie stoją tam przy poidle. Tak. Kilka stoi tam w tej wiacie schowanych. Tutaj coś będzie może. A tutaj stoją przy poidle. A bo wujek Mariusz tutaj im położył siano, żeby to siano tak rozwaliły, żeby się zrobiła tutaj ochrona poidła naturalna. Naturalna ochrona poidła z siana. Tak? Proszę bardzo, to porozwalają, porozwalają. I się tutaj to poukłada i będzie cieplej. O, tutaj też jest położone siano specjalnie, żeby porozwalały i tutaj te poidła, żeby nam grzało. Tu mamy takie budki, właśnie coś zapaliło. Tu mamy takie budki, w których są takie centrale <laughs> do jedzenia. O, tu jest, o nie ma tu siana nawet. Tu jest pompa, o nie widać będzie nic, dobra. Tu jest pompa, która zasila te wszystkie <clears throat> te poidła. Jest tutaj grzałka, żeby tu było ciepło. Skrzynka elektryczna, ale jest słabo widać akurat, bo coś nie łapie tu. O, i ten domek ocieplony styropianem. No tutaj ta woda to jest ważna dla nas. Te zwierzaki dużo piją, muszą mieć cały czas dostęp do bieżącej wody. A w zimę przy takich mrozach to żeby to wszystko działało, to nie jest taka prosta sprawa, ale dajemy radę. Wszędzie jest woda, w każdym poidle. <clears throat> Poidła zostały zakupione dzięki waszej pomocy częściowo. Częściowo dzięki tam mieliśmy taką dotację z banku, chyba BPS kiedyś. I kupiliśmy wtedy chyba 13 tych poideł. O, tutaj Marcinek mieszka z osiołkami, król życia. Patrzcie, tu osiołki sobie już śpią.
Osiołki sobie tutaj śpią na sianku. Tam w altance też widzę, troszkę śpi osiołków. Oj, wstają, wstają. Myślą, że jakieś marchewki przyszły czy coś. No i to dalej, bo ten film się robi długi, jeszcze kawałek pokażę wam. Proszę bardzo. Jacuś, pilnuj towarzystwa, pilnuj, tu pilnuj, żeby was wilki tu nie ganiały. Puszcza Kampinoska to są wilki. <clears throat> No i do was nie przychodzą oczywiście. Zresztą taki wilk to nic nie zrobi. Ani osiołkowi, ani koniowi. <clears throat> Tu jest taki zakręt. Jak prowadzimy zwierzęta, <laughs> no to wszystkie zwierzęta boją się tędy przechodzić. Nie wiem dlaczego. No tak patrzą, patrzą, że ta droga się kończy. <clears throat> Nie wiedzą, co będzie dalej. Także większość zwierzaków tutaj staje w tym miejscu i trzeba je poganiać dosyć mocno, żeby poszły dalej. No i tutaj mamy jeszcze takie duże stado kucyków, które kiedyś stało tam po lewej stronie. O, one też tak już taką łapią senną atmosferę. O, tu jakiś koń sobie śpi już. Tam jakieś stoją przy sianku. Tutaj właśnie takie jest też zgrupowanie zwierzaków. O, też stoi tutaj poidło. Przy tym poidle. I one tu rozgrzewują, rozgrzebują i robią ocieplenie. <laughs> Tak? Robicie ocieplenie tutaj. Biały też tutaj robi ocieplenie poideł. Także u nas jest fajnie wieczorem. I w zimę też jest malowniczo. Zobaczcie. Jak w parku. Zapraszamy. Następny dzień otwarty 7 lutego w sobotę. Za 2 tygodnie. Pa, pa.